Dziękuję wszystkim wspierającym cykl warszawski. Witajcie w dwudziestym szóstym odcinku serii Dziwne Warszawskie Nazwy, który jest jednocześnie pierwszym odcinkiem tego cyklu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W tym materiale będzie jednak nie dwadzieścia sześć, a trochę mniej, bo tradycyjne dwanaście nazw, oczywiście wszystkie zaproponowane przez was. Będą mniej i bardziej znane nazwy. Będą i takie, z których nazwami wiążą się ciekawe historie. Zacznijmy jednak od rozstrzygnięcia, która z nazw z poprzedniego odcinka została przez was uznana za najdziwniejszą. Zdecydowaną większość, bo aż czterdzieści procent wszystkich głosów oddaliście na nazwę Trzos. Przypomnę, że nazwa tej ulicy oznacza sakiewkę na pieniądze. A w opisie tradycyjnie znajdziecie link do ankiety na najdziwniejszą nazwę z tego odcinka. Cykl warszawski. Zaczynamy propozycją spod poprzedniego odcinka. Ulicą, o której, jeśli mam być szczery, nigdy wcześniej nie słyszałem. Ulicą, której z jakiegoś powodu nie ma na mapach Google. Ulica Anemonów znajduje się w Wawrze, na osiedlu Nadwiśle. Biegnie od Traktu Lubelskiego i kończy się dochodząc do ulicy Zawilców. Nietypowy kształt ulicy wyznacza płynący tutaj kanałek. Nazwa tej ulicy, nadana stosunkowo niedawno, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku, odnosi się do kwiatów, a dokładnie do zawilców, które nazywa się również właśnie anemonami. A jak już wcześniej wspomniałem, ulica Anemonów łączy się z ulicą Zawilców. Zostajemy w Wawrze, jednak przenosimy się na osiedle Miedzeszyn, gdzie znajduje się ulica Deptak. Ulica ta, jak i cała okolica, diametralnie zmieniła swój wygląd z powodu budowy południowej obwodnicy Warszawy. Jeszcze dziesięć lat temu Deptak biegł, czy raczej biegła, od Mozaikowej do Patriotów, natomiast teraz rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z Brodnicką, po czym ostro skręca na wschód, biegnąc wzdłuż obwodnicy. W pewnym momencie jezdnia się urywa, jednak dalej można dostać się na piechotę lub na przykład rowerem do ulicy Opackiej. Słowo deptak oznacza aleję spacerową, wyłączoną z ruchu kołowego, więc nazwa bardzo pasuje do jej fragmentu. Jednak została ona nadana dużo wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Co ciekawe, wcześniej ulica nazywała się Spacerowa.
A teraz przenosimy się na Ursynów, a konkretnie na osiedle Pyry, gdzie znajduje się ulica Garłaczy. Trudno oszacować dokładny przebieg tej ulicy, bo według serwisu ulice U M Warszawa kropka P L biegnie od ulicy Macieja Rataja i kończy się na ulicy Kobuza, natomiast na podstawie obserwacji z Google Street View stwierdzam, że biegnie na niewielkim odcinku przy skrzyżowaniu z ulicą Maryli. Nazwa tej ulicy, nadana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, odnosi się do rasy gołębi i nawiązuje do innych ptasich nazw z tej okolicy, między innymi puchaczy czy kormoranów. Zostajemy w tej okolicy, ponieważ znajduje się tutaj również ulica Gawota. Biegnie ona od ulicy Puławskiej do ulicy Kujawiaka. Niedaleko znajduje się także ulica Sztajerka, która pojawiła się w dwudziestym trzecim odcinku. Nazwa tej ulicy, nadana w dwutysięcznym roku, odnosi się do starofrancuskiego tańca ludowego i została nadana w występującym tutaj kluczu muzycznym. Zresztą o innych tanecznych nazwach z tej okolicy, takich jak między innymi lambady, kądziołeczki czy pląse, mówiłem już we wcześniejszych odcinkach dziwnych warszawskich nazw. Przy okazji przypominam, że link do mapki z wszystkimi nazwami zarówno z tego, jak i z wcześniejszych odcinków znajdziecie w opisie filmu. Kolejna nazwa dotyczy dość znanej ulicy, która znajduje się na Mokotowie. Ulica Kazimierzowska biegnie od skrzyżowania z ulicą Ursynowską, gdzie przechodzi z ulicy Ignacego Krasickiego i kończy swój bieg na skrzyżowaniu z Rakowiecką. Jej nazwa nie jest może szczególnie dziwna, bowiem pochodzi od imienia Kazimierz. Wcześniej do lat trzydziestych dwudziestego wieku nazywała się Kazimierzowska. Z jej nazwą wiąże się jednak legenda. Pewnego dnia, w czasach gdy Mokotów był jeszcze osobną wsią, odbywało się tutaj posiedzenie samorządu. Spóźnił się na nie jeden z radnych, Gustaw Kaiser, który usprawiedliwiał się tym, że właśnie urodził mu się syn. Gdy spytano, jak dał synowi na imię, to on odpowiedział, że Kaźmir. Że akurat ustalono nazwy ulic, to postanowiono, że będzie Kazimierzowska. Z Mokotowa wędrujemy teraz na koło, gdzie znajduje się ulica Klecka. Biegnie ona od ulicy Lęckiej do ulicy Erazma Ciołka. Nazwa tej ulicy bierze się od miasta na Białorusi. Kolejna nazwa w tym odcinku dotyczy ulicy Motorowej. Znajduje się ona na Pradze Południe i biegnie od ulicy Ostrobramskiej do ronda Zygmunta Szendzielarza, gdzie krzyżuje się z Poligonową. Nazwa tej ulicy pochodzi od innego sformułowania na silnik i została tutaj nadana w kluczu technicznym. I właśnie ze względu na ten klucz postanowiłem ją tutaj umieścić. Dzisiaj w tej okolicy jest jeszcze kilka innych ulic o podobnych tematycznie nazwach, takich jak Turbinowa czy Spalinowa, jednak kiedyś było ich jeszcze więcej.
Na planie Warszawy z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku widzimy w tym miejscu takie ulice jak Podporowa, Głowicowa, Warstwicowa czy Tarczowa. Zostały one wytyczone w pierwszej połowie lat trzydziestych i w większości przetrwały drugą wojnę światową, jednak zniknęły z mapy przy okazji budowy trasy łazienkowskiej. Co ciekawe, nazwa ostatniej z tych ulic, Tarczowej, a także innej ulicy, Attykowej, została oficjalnie zniesiona dopiero dziesięć lat temu. Z nazwą Tarczowa jest jeszcze jedna ciekawostka. W listopadzie ubiegłego roku pojawiły się informacje, że miałaby ona wrócić na mapę Warszawy, jednak nie na Pradze Południe, a na Bemowie. Taką nazwę miałaby nosić nowa ulica między Szeligowską a Sochaczewską. Petyhorska to ulica znajdująca się na Wilanowie. Biegnie od ulicy Biedronki do Wiertniczej. Jest to przy okazji chyba najwęższa ulica, jaka dotąd pojawiła się w dziwnych warszawskich nazwach. Nazwa ulicy odnosi się do Petychorców, czyli do jazdy litewskiej istniejącej od szesnastego do osiemnastego wieku, która wspierała husarię. Ulica Płatowcowa znajduje się na Mokotowie. Rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Olimpijską i kończy się na skrzyżowaniu z ulicą Racławicką. Nazwa tej ulicy odnosi się do Płatowca, czyli do kadłubu samolotu lub szybowca. Ulica Połączona znajduje się na Białołęce, na Henrykowie. Biegnie od skrzyżowania z Uczniowską i dochodzi do bocznej jezdni Modlińskiej. Nazwa tej ulicy, nadana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, bierze się najpewniej z tego, że jest ona połączeniem lokalnych ulic z główną ulicą, czyli właśnie Modlińską. Zbytki to osiedle położone w północno-zachodniej części Wawra. Co ciekawe, jest to także nazwa ulicy położonej na Nowodworach. Nazwa ta jest dziś już rzadko stosowanym synonimem słowa żarty. W tych wawerskich Zbytkach prawdopodobnie w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku, inne źródła mówią o tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym, urodził się Szmul Zbytkower, żydowski kupiec, założyciel cmentarza żydowskiego na Bródnie, którego imię przetrwało do dziś w nazwie Szmulowizna. Zbytkowerem nazywany był również jego ojciec, Jakub Awigdor, który prowadził lokalną gospodę i bardzo możliwe, że nazwa Zbytki wzięła się właśnie od tego przydomka. Odcinek kończymy ulicą Znicza, która znajduje się na Grochowie i biegnie od Zamienieckiej do Budrysów. Znajduje się przy niej również Park Znicza.
Z czym kojarzy się słowo znicz? Z cmentarzem? Z olimpiadą? W tym przypadku nie chodzi ani o znicz cmentarny, ani o olimpijski. Sama ulica powstała w latach trzydziestych dwudziestego wieku, a przed nią był tutaj Fort jedenasty Twierdzy Warszawa, znany również pod nazwami Grochów i Grochów Duży. Gdy w miejscu po forcie wytyczono ulicę, osiedlili się przy nich wojskowi pochodzący z Wilna, którzy nadawali tym ulicom nazwy. W tym przypadku chodziło o wieczny płomień, który płonął w świętym Gaju Perkuna w pogańskiej Litwie.